To nie pierwszy raz.
Witam, pan, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Trener drużyny gości pan Robert Podoliński, trener gospodarzy pan Dominik Nowak. Proszę komentarz do meczu trenera drużyny gości.
Będzie z tym, <clears throat> będzie z tym kłopot, bo może <clears throat> w skrócie powiem, że bardzo się cieszymy ze zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o komentarz do meczu trenera gospodarzy, pan Dominik Nowak.
Na pewno postawiliśmy na, na tą jedenastkę od początku po to, żeby zrobić przysłowiowy przegląd wojsk. I to tak od y, przynajmniej tych dwóch spotkań y, próbujemy się przyjrzeć y, tym zawodnikom, którzy mniej grali. Y, popełniliśmy do przerwy, no widać było takie błędy popełnialiśmy, które niestety kosztowały nas utratę dwóch bramek. Po przerwie zrobiliśmy dwie zmiany, na pewno one odwróciły losy tego spotkania, bo yy, strzeliśmy bramkę szybko, a potem mieliśmy też swoje okazje. No brakło centymetrów nieraz. Próbowaliśmy, próbowaliśmy do końca gonić ten wynik, przynajmniej zremisować. Nie udało się, natomiast mamy dużo materiału do przemyśleń. Myślę, że, że w perspektywie jeszcze tych dwóch spotkań już yy, jesteśmy co do, co do, co do kształtu tego zespołu przekonani, w jakim kierunku musi iść budowa tego zespołu na przyszłość, no bo umówmy się, utrzymanie mamy, a, a najważniejszy jest przyszły sezon po to, by spokojnie w tej pierwszej lidze grać, po to, by też oczywiście poukładać tutaj sprawy organizacyjne. One są niezwykle w przypadku Górnika istotne i ważne. Mam nadzieję, że to wszystko się uda dopiąć i w przyszłym sezonie będziemy grali w pierwszej lidze. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pytania do trenerów, jeżeli Państwo mają.
Panie trenerze, tutaj było widać, że zespół grał jeszcze o życie, powiedzmy. Troszeczkę brakowało ambicji, zaangażowania, bo ta gra już, powiedzmy, gra jakby o nic. Czy
Powiem panu w ten sposób. Musimy mocno popracować w klubie nad elementem motywacyjnym. Tego naprawdę nie ma. Uwierzcie państwo, to nie dlatego, że zawodnicy nie chcą wychodzić i wygrywać, ale uważam, że jeżeli ten bodziec motywacyjny będzie w przypadku tego zespołu, to też, to też będzie to jakby wymuszało na zawodnikach pewne, pewne zachowania. I nie mam dzisiaj pretensji też do zespołu, bo pan powiedział braku ambicji. Ja myślę, że do przerwy braku organizacji gry i było widać, że nie było kierownika w zespole. Po przerwie wchodzi Tomek Salomoński i tak naprawdę ta gra jest poukładana, więc to jest właściwie też odpowiedź na to pytanie, czy brakło ambicji. Ambicja była, chcieliśmy odmienić los spotkania, tylko tak jak mówię, no, jest wiele, wiele spraw, które wpływają troszeczkę na, na też i te końcowe wyniki zespołu, bo, bo, bo trudno, trudno tu mówić o, o tym, Żeby, żeby zawodnicy w stu procentach, może nieraz, nie wiem, czy się przykładali, ale byli świadomi może nieraz, że, że trzeba to spotkanie wygrać. No trzeba naprawdę, naprawdę usiąść tutaj i, i wiele spraw tutaj poukładać, pozmieniać.
Proszę jeszcze powiedzieć, do końca tego spotkania też będziemy grać takim troszeczkę eksperymentalnym składem, troszeczkę będzie pan dawał szansę zawodnikom, którzy nie grali do tej pory?
Ja myślę, że to też ta sytuacja kadrowa wymuszała, ale nie ukrywam, że tak zdecydowaliśmy się. Tak jak mówię, no przecież musimy wiedzieć przed rundą następną, lato jest krótkie, gdzie dokonywać zmiany, w których formacjach, a widać, że formacja obrony to, to nie jest nasza dzisiaj silna strona, więc trzeba tutaj na pewno poszukać dobrych rozwiązań, tak żeby były te pewne punkty. Wymuszona kontuzja Michała Mroza spowodowało, że Michał, który tak naprawdę trzymał tą obronę, gdzie, gdzie ona w każdym meczu wyglądała przyzwoicie, to, to w tym spotkaniu widać, że takiego zawodnika jak Michał Mróz na przykład brakowało. Dziękuję.
Są może jakieś pytania do trenerów? Jeżeli nie ma, serdecznie dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję. Powodzenia trenerze utrzymania.
Tak jest. Powodzenia trenerze.